Każda pomoc przyda się, zwłaszcza kiedy nauka odbywa się zdalnie. Program profilaktyczny Urzędu Miasta Mława zakłada szeroko zakrojone wsparcie dla uczniów.
Dzieci na zajęciach tych mają możliwość odrobienia lekcji, spożycia posiłku, spędzenia czasu wolnego w grupie rówieśniczej, jak również uczą się norm i zasad życia w grupie oraz budowania poprawnych relacji z rówieśnikami.
Zajęcia opiekuńczo-wychowawcze odbywają się w trzech szkołach podstawowych. Szóstka to jedna z nich.
Zajęcia świetlicy opiekuńczo-wychowawczej prowadzone są również w dwóch innych szkołach mławskich, w zespole placówek oświatowych numer dwa, jak również w zespole placówek oświatowych numer trzy.
Przerwa w nauce tutaj nikogo nie cieszy. Dzieci polubiły wspólne zajęcia oraz dodatki im towarzyszące, typu wyjścia do kina czy na przykład kręgielni.